Witam na kanale. Druga część z CC, ale dziś Wam pokażę portfeliki. Są ostatnie dni wyprzedaży w CC. Zobaczcie, jakie fajne portfele i za niewielkie pieniążki. 19,99, połowa ceny. O, zobaczcie, i czarne są też. O, tak one tutaj się otwiera. Są zielone. Taki jest też bardzo ładny, oliwkowy. Cena za ten oliwkowy też 19,99. Oj, przepraszam, zobaczcie. Fajne za małe pieniążki, niewielkie. Można mieć fajne coś nowego. Dobrze, zaraz pokażemy. Zobaczcie te. Jennifer, ta firma, która tu jest typowo dla CC. Czarny, bardzo fajny też jest. Zobaczymy ten czarny w jakiej cenie. Troszeczkę inna cena. O, teraz lepiej widać. Ten jest trochę inny. Dobrze, zaraz pokażemy. O, ten z 50 na 25. To jest ten. Wszystkie są na zamki i zapinane. Bardzo fajny. Jest jeszcze biały. Taki w sumie kremowy. O, zobaczcie. Ten sam model, co przed chwilą był ten różowy. 24,99. I jeszcze jest brązowy. To jest ten sam model. Tak. O, też zapinane na zameczki, ale też jest coś dla małych elegantek. Co tu moja córa znalazła? Zobaczcie. Lakierowane, bardzo ładne. Cena za nie normalna 49,99, jest 25,99. A proszę Cię, żebyś mi otworzyła.
Tak, się otwiera. I
O, i tak to wygląda w środku, zobaczcie. Bardzo ładne. Dobra, dziękuję za pomoc. Jest jeszcze zielony. Bardzo ładny, tak?
Tak samo wyglądają w środku.
Super. Takie same są. O, zobaczcie, tak samo wyglądają takie. I tylko są te dwa u nas w naszym CC, czy jeszcze jest inny jakiś kolor? Co tutaj mamy jeszcze? Co wam tu mogę jeszcze pokazać? Są brązowe portfele, troszeczkę większe. Zaraz zobaczymy, jaka jest cena na nie. A, zaraz pokażemy, dobrze. To wrócimy jeszcze. O, ten akurat jest normalna cena. Taki super brązowy. Ale ten nie jest w promocji. No ten ma normalną cenę. Popatrzymy po metkach jeszcze. Ale nie. Ten brązowy nie ma. A wracając jeszcze do tych lakierowanych, to zobaczcie, jeszcze są takie kolory. Jest jeszcze taki beżowy i taki soczysty pomarańczowy. Tak wyglądają te portfeliki. Dziękuję za obejrzenie, za subskrypcję. Pozdrawiam. Pozdrawiam. A propos portfeli, no to też męska część może się zaopatrzyć w sklepie CC w portfele, bo też są w asortymencie. Kto chodzi do tego sklepu, to wie. Niektóre tu są w normalnej cenie, tak jak ten, 39,99, ale są też w cenie promocyjnej portfele. Na przykład ten. Zobaczcie, jaka cena. Połowa z normalnej ceny. 29,99. Tak on wygląda. Granatowy kolor jest. Nie wiem, czy to światło oddaje ten kolor. Jest jeszcze...
Jeszcze jest taki, tylko nie jest aż do końca, tylko jest połowa.
Aha, tu się od połowy otwiera, tak. Mhm. I co, on jest w promocyjnej cenie? Nie, ten jest w normalnej cenie. 49,99.
I tak wygląda w środku.
Tak wygląda.
Tu i jeszcze druga strona.
O, ten jest taki. No. Okej. Można zamknąć, poproszę.
Dobrze.
A oczywiście są też w asortymencie saszetki różnego rodzaju. Ta jest akurat nie w promocji, ale są też takie. Zobaczcie. Także można sobie coś znaleźć. Torba na laptopa 16 calowy 149,99, cena promocyjna 74,98. Także mogą sobie panowie też coś znaleźć.